Dobra, Legiderski gramy o stówę? Serio? Serio? No dobra, to dawaj. To dawaj, ej. Ej, możesz mi wybrać postać.
No to niech będzie Jett.
Jett? Dobra.
No.
Dobra.
Wszystko jest wyłączone, dobra.
Kurwa, Omen! Ej, to jest egzotyczny pik jakiś. Tego jeszcze nie spotkałem na jeden na jeden. A jaką ty masz rangę? Idę sprawdzić zaraz.
Aktualnie A dwa.
Kurwa, to mogłem jednak nie pozwalać ci wybierać postaci mi.
<laughs> Eee...
Zlekceważyłem cię, myślałem, że masz golda.
<laughs>
Ajajaj, no już jest pizd... No nie, no ja jestem bez ubicia. Dobra, G G. No kurwa. Dobra.
Ojej.
Gdzie jesteś?
O, shit. Dobra.
<laughs> Teraz cię będę tu trzymał. Wieczność.
Okej. Nice.
Ło.
Oj.
Troszkę nie siadało mi. Ajajaj. Ło.
Ojej, zły timing.
Ale jakie poszło ubicie ode mnie. Aj.
Oj, oj.
Ej! Dobra.
Oj, oj.
Ej, ale dobry jesteś całkiem, muszę ci przyznać.
Było. Znaczy drewnianie w sumie.
Oj, ale flick tam chyba poszedł!
Pięć.
Ajajaj. Uff.
Oj, oj, oj.
I gotta wait.
Nie wiem, jakim cudem nie dostałem tym flashem ogólnie. O, ale mnie ograłeś tym tepekiem. Nie miałem pojęcia, gdzie tepnąłeś.
My ult.
Oj, o. O kur... Sorry.
<laughs> Nie, spokojnie. Oj, nie, te noże to nie był dobry pomysł.
Dobra, uff.
Kuźwa.
Ej, ale dobry byłeś, na początku się bałem, że jest koniec.
Źle. Totalnie źle. Okej.
A, ja mówię do ciebie, stary, jestem zlutowany.
Zarąbiście.
Ja mówię, że ty jesteś dobry, stary, na początku ja się bałem, że to jest koniec. Zobacz rangę. Pedrix ma... Co ma Pedrix? Ascendanta? Nie ma co go lekceważyć, bo mi jeszcze wytrąbi i mnie najebie. To też go nie lekceważmy. On gra Yoru! O kurwa.
Halo.
Siema.
Witam, witam.
Co u ciebie, Pedrix? Co słychać? Jak biznes?
I...
Kurwa, znowu taki start chuj muszę mieć i dostać w pizd...
A gdzie ty?
No właśnie, gdzie ty? To jest pytanie.
A, ja jestem po prawej.
Czyjej?
No, swojej.
Ja jestem po lewej.
Ale twojej czy mojej?
Mm, mojej.
Okej.
Czy jesteśmy obok siebie? <laughs> Dobra, upolowałem cię.
A, to Stingerek.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Hide and seek.
No ja nie wiem, ej, halo.
Halo.
Ej, ale... Byłem obok twojego klona przed chwilą.
<laughs>
Jebany Stinger. Dobra, teraz nie daję ci wyjść z bazy.
Tak?
Tak, to jest time. Ło, ty zmiana gana. Ło! Ty zmiana gana. Ło, ale tu by ci dałem przez ścianę, co jest?
<laughs> Ta, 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 no.
Dałeś mi full biało i stałem w miejscu tam ogólnie.
<laughs>
No, według moich obliczeń on musi tu być gdzieś.
I gdzie ty?
No właśnie, według moich obliczeń powinieneś być tu, gdzie ja jestem. O właśnie.
Ja.
O właśnie. Aha, widziałeś mnie? Kurczę, a, chciałem być cwany.
Słyszałem.
Ale nie wyszło. O! Nice. Ej, ty, od tych fleszy na Jurko się nie da odwrócić, nie? Legit. O nie! A tu był klon jebany!
<laughs>
Kuźwa. Ło, mi z klikiem strzeliłem! Dobra, uff.
Jak ja cię to nie ubiłem, to ja sam nie mam pytań.
Ja, no.
Nie, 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 nie! Ej! Ło!
Ja!
Ło! Ło! Ło!
<laughs> Zakręciłem!
Ło, dziękuję! Kurwa. Ej no! G G! Nie wygram.
<laughs> I gdzie ty?
Gdzie ty? Ja jestem...
No ja po prawej.
Jestem... Ja też. No ja pierdolę, no!
<laughs>
Jebany Yoru! Gdzie ty?
Gdzieś co stoję, nie? Ja!
Dobra, do dwóch przewagi gramy teraz, okej? Jest! Jest! Ja pierdolę, ale było blisko, co jest?
Blisko. <laughs>
Co jest? Dragon wygrywa?
Powodzenia.
Powodzenia.
Chyba do zera. Easy.
Było pierwszy raz wygrałem tu duela. Gdzie jesteś?
Na micie. Na środku na micie, tak, no.
Serio? No w samym środku.
Tak. Ja pier...
Kurwa, legit tu byłeś. Ej, bo jak wygram z tobą piętnaście zero, to będzie mi głupio.
Siedem.
No kurwa, no weź mnie ubij.
Nie da się.
Nie wiem, ale jakoś w ciebie tak wchodzą te kule, kurwa, że no nie wiem.
No i szybka płaszcza.
O, dobra. No swingnij szerzej! Nie możesz tam stać!
Dobra, sorry, noted.
No stówę ci dałem. Nie, nie możesz wziąć heala, zakaz masz.
E, podniosłem już.
Ja pierdolę. Ej, odpaliłeś haksy.
Jeszcze krok dałem.
<laughs> Dopadłem cię! Słyszałeś mnie? Kurwa, słyszałeś mnie, jeba, jebany mystik na scrollu skacze mi.
Tak.
Może by tak perma... By taką perma zagrać, to przejść za akt? Ty mnie...
O, no i
No i G G, kolejny winek, ale na PayPala nie donatem, donate'ów nie działają. Powodzenia, stary. Ja pierdolę, nie! <laughs> Wow, kurwa. On gra full kewa, kurwa, co jest? Gość gra kewa na Reynie! Ja czuję, że ja go ogrywam, nie? Bo ja jestem trochę Ronaldinho.
Kurwa. Dzięki za follow. Ała. Ja pierdolę, bez ubicia. No wiedziałem, gdzie musi być, kurwa, nie ubijam. Uj, musi. No. Kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. No nie! Kurwa, no musi tu być, no. Przecież wszystko inne mam patrzone. Ja pierdolę. G G! Okser ma radianta jak coś. A, wyszedł z gry. Wkurwił się i wyszedł.